KlopBabcia. Saluto, elo, serwus, dzień dobry, dobry wieczór. Miałam ostatnio straszne chwile, wiecie o tym. Telefon zmieniałam, nic mi nie działało, telefon mi nie działał, pamięć w starym telefonie mi nie działała, w nowym mi nie działała, nie miałam YouTube'a, nie miałam Facebooka, no po prostu koszmar, horror. Ale teraz, no po prostu zamieszczam nowy filmik z pomocą przyjaciół. Otóż ziomek z YouTube przypomniał mi, że kiedyś robiłam poradniki pstryki. A Paweł B., mój znajomy, nieznajomy z Facebooka, powiedział mi, że najlepszą terapią na moje smutki i przerażenia będzie to, żebym zrobiła filmik. No więc teraz robię. Słuchajcie dziewczyny, chłopaki, słuchajcie, poradnik pstryk. Jak nałożyć pierścionek? No otóż, żeby nałożyć pierścionek, oczywiście trzeba mieć pierścionek. No to ja mam pierścionek. Ale to nie jest takie proste, ponieważ normalnie w naszej tradycji pierścionki zakłada się na palce, prawda? No, można mieć tylko jeden palec. Ja całe szczęście mam 10 palców u rąk, no i u nóg też jeszcze mam 10 palców. A to nie jest takie proste, bo można nie mieć, ale ja mam. No i teraz tak, ja wolę nakładać pierścionek na palce u rąk. Chociaż podobno można w ogóle pierścionki nakładać na inne części ciała, ale tego bym nie polecała. Także tak, jakby nałożyć pierścionek. To jest taki pierścionek, ja tutaj mam ten pierścionek, proszę bardzo, nakładam go o. Nie, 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 tak to nie, nie, to za mały, prawda? Za mały pierścionek, dobra. Te wszystkie nie wchodzą w rachubę, no a tu, o, o. No i to jest tak. No i to jest właśnie pierścioneczek, który noszę, słuchajcie, od 73 roku noszę ten pierścioneczek. Maleńki złoty pierścioneczek, który kupił mi mój tata na suku, czyli takim targu w Damaszku, gdzie mój tata pracował. Weszliśmy na ten suk pełen złota, słuchajcie, to po prostu nie jest do opowiedzenia. I tata powiedział: Haneczko, proszę bardzo, cały suk twój, wybierz wszystko, co chcesz. Oczywiście mój tata przesadzał, koloryzował i ja o tym wiedziałam. I wybrałam taki maleńki pierścioneczek. I tata powiedział: taki malutki? Ja mówię: tak, tato, tak. I na tym pierścioneczku są dwie łacińskie litery, nie arabskie. H, K. To są inicjały mojej i mojej siostry. Ja jestem Haneczka, A moja siostra jest Kasia. I ja ten pierścionek, słuchajcie, noszę od 73 roku. No to sobie weźcie, ile ja noszę. Codziennie. Wszędzie. Zawsze. W szpitalach. W pracy. No, tylko nie noszę go jak... Ale to jest tak. KlopBabcia. Pozdrawiam Was wszystkich i cieszę się, że wróciłam. Nie wiem, czy Wy się cieszycie, ale ja tak. Juhu!